Chłopaki, ten statek zaraz przedziurawi naszą planetę.
Co z tym zrobimy, chłopaki?
Celujcie w statek matkę!
Dasz radę, no dalej! Pole siłowe!
A?
Okej, pocisk wejdzie tylko przez ten szyb wentylacyjny. Jesteś ostatnią nadzieją Ziemi, Jones.
Dasz radę! Ej, kosmici, chcecie się zabawić? No to macie piłkę!
Ten tekst to porażka! Potrzeba więcej więcej zium i więcej kabum!
Potrzebuję pomocy, panie reżyserze. Ten pasek w majtkach wszedł właśnie w międzygalaktykę!
Apiłkogeddon.
Jestem zmęczony.
Jestem głodny.
Muszę do łazienki. Z drogi, ludzie!
Świetna robota! Było fantastycznie, wspaniale, badabum! Ale jednocześnie, no wiecie, do chrzanu. Shaker, to ma być kultowy tekst, iskra pod ten cały ogień. Te słowa muszą walnąć! Dlatego dzisiaj będę nad nimi pracował, żeby już jutro stworzyć magię kabum!
<clears throat> Panie Plozja, już jutro gramy z niepokonanymi United. Umawialiśmy się, że uwinie się pan do dzisiaj.
Trenerze, luźna guma. Nic nie przygotuje chłopaków lepiej. Widział pan ich ruchy? Są jak bum, bim, bam!
Faktycznie, wszyscy pracują nad dokładnością, a sceny w zawieszeniu pomogą im w grze w powietrzu.
No właśnie, trenerze, próbował pan już naszych rogalików? Są po prostu zjedzone.
Po dokładnej analizie najlepszego gracza Supa Strikas dowiedziałam się, co tak wyróżnia Shakera.
Znaczy poza tym, że taki z niego lamus.
Soniu, śmiało.
Istnieje 47% szansa, że Shaker spróbuje strzału z daleka. To proste. Shaker strzela więcej goli, bo częściej próbuje.
Tak!
Tingan!
Twórcy przeboju Król Strzelców przedstawiają film o rodzinie.
Dawaj to.
Mamusiu, mamusiu, co to jest?
Strach.
A nasza planeta po prostu stoi im na drodze.
Los.
Nie mamy wyboru, ludzie. Potrzebujemy ich pomocy.
I futbol. Reżyser wizjoner Alex Plozja i drużyna Supa Strikas. Król Strzelców 2, Apiłkogeddon.
Ha, te przegrywy nakręciły kolejnego gniota?
Już niedługo kończą zdjęcia. To musi być super być gwiazdą futbolu i gwiazdą filmową.
Soniu?
Wnioski są takie, że to Shaker nam zagraża. Musicie go spacyfikować, zanim strzeli. Dziękuję.
Rany. Bycie aktorem jest tak naprawdę strasznie nudne.
Bo to za proste. Po prostu udajesz kogoś, kim nie jesteś. Ale praca na planie ma plusy.
Tyle, że niektóre plusy są lepsze od innych. Prawda, El Matadorze?
Gadajcie, który z was, barbarzyńcy, korzystał z mojej własnej luksusowej toalety?
Chodzę do Tojtoja.
Ja korzystam z tej na planie.
A ja z tej wbudowanej w mój kombinezon.
Masz toaletę wbudowaną w kombinezon?
Ja, oczywiście.
Całkiem nieźle idzie wam to aktorzenie, ale sam w końcu znajdę winowajcę. Czas, żeby piłka była w grze. Nie, pora wywalić ich z kopa. Porażka! Myśl, Alex, myśl! Łatwo o błąd, gdy chaos w krąg. Mam pod kontrolą myśli ciąg. A potem mój strzał! Tak, mój strzał! Halo, na dziś skończyliśmy. Wynoście się.
Tego lata bardzo młody, przeceniany napastnik Superligi.
Występuje w kinowym hicie, ale pewnego dnia na planie jego uprząż pęka.
Tragedia!
A może zatrzaskuje się na noc w garderobie.
Pomocy, proszę, jestem straszną beksą.
Nikt go nie usłyszał, ale reżyser dostał walizkę kasy na swój kolejny wielki przebój.
Hej, stworzyłem karierę z dwóch rzeczy. Kabum! Wielkich eksplozji i bum! Lojalności. Umiecie to chociaż przeliterować? Lojalność. Hmm? Czy wiecie, jak ciężko pracowałem? Ile dotąd kabum filmów zrobiłem? Ilu ludzi własnonożnie wykopałem z planu? Tak, Jerry, wszystko w porządku. Coś słyszałem, ale to pewnie jakiś mały kocurek. Miau, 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 miau.
<laughs> Uwielbiam tę piosenkę.
Jaką, głupku?
Lojalno.
Sukces to jest nasz cel!
Lojalności dumny bądź.
Uwierz tak jak my! Hej, dzieciaki, to nasz dzień!
Alex Plozja śpiewał piosenkę z małego kroko uśmiechodylka.
Mówisz o tym głupim programie z dzieciństwa?
Tak, i brzmiał dokładnie tak jak krokodylek.
Dobra, do dzieła! Tak jest! Naprzód, strikersi!
Nie zgadniecie! Zainstalowałem sobie kamery w całej mojej przyczepie.
A ty wciąż o tajemniczym użytkowaniu kibelka?
Daj sobie spokój, El Matadorze.
Sprawdźmy, do przodu, bla, bla, bla. Tuż po naszej porannej przerwie na kawę. Wielki Bo? Jak mogłeś?
<laughs> Co ci mam powiedzieć? Tam mi się najlepiej powtarza dialogi. Dobra, dialog.
To jak on brzmi, Wielki Bo?
To było... O rany. Tekst!
Kule biją!
Właśnie tak. Kule biją!
Nowy scenariusz od Alexa.
Łapię.
Szpaner.
Badabu!
Wielki finał. Ujęcie drugie.
I akcja!
Okej, pocisk wejdzie tylko przez ten szyb wentylacyjny. Myślisz, że ocalisz ziemię, Jones?
Dasz radę!
Pilna przesyłka dla ciebie, Alex.
Nie teraz, Evan.
<laughs> Kim jest Ashley Orzechówka?
Alex Plozja aka Ashley Orzechówka.
Uwaga! Będę strzelał!
Cięcie?
To koniec!
Nie możesz teraz przerwać.
Opuścić plan!
Dzisiaj gramy mecz.
Trenerze, ten dialog wymaga dopracowania. Wie pan, jak to jest. Perfekcja wymaga czasu.
Dobrze, byle tylko zdążyli skończyć przed meczem.
Okej, 10 minut przerwy.
<laughs> Mamo, nagrywasz mnie?
Cześć, przyjaciele!
Nie.
Dzisiaj ktoś prosił mnie, żebym skłamał, ale powiedziałem nie. Wiecie dlaczego?
Krokuś!
Lojalno.
Trzeba dobry mieć styl!
Z lojalności dumny bądź.
Śpiewaj tak jak my!
Hej, dzieciaki, to nasz dzień!
Ashley Orzechówka jako Krokuś.
Byłem młody i głupi.
Siemaneczko, przyjacielu. Ciekawe, czy ta taśma może zniszczyć twoją reputację twardziela.
Nie męcz się, Orzeszku. I tak mamy kopię.
Tak, a teraz będziesz musiał podpisać moją czapkę do myślenia. <laughs> Już nigdy jej nie zdejmę.
No dobra. To co mam dla was zrobić?
<laughs>
I akcja!
Pocisk wejdzie tylko przez ten szyb wentylacyjny. Myślisz, że ocalisz ziemię, Jones?
Dasz radę.
Uwaga! Będę strzelał!
No weź, bracie! Ponoć strzeliłeś najwięcej goli w tym sezonie, Shaker! Nam wystarczy jeden!
Ujęcie czwarte.
I akcja! I...
Nic fikuśnego, Shaker, byle trafić do dziury.
Ujęcie piąte.
Skup się na piłce, Shaker!
I przy okazji też na celu.
Ujęcie szóste.
Głowa niżej, bracie!
Ja, ale popatrz w górę! Nie myśl za dużo, wyluzuj się. Znaczy, <laughs> za mało też o tym nie myśl, nie? <laughs> Ujęcie siódme. Ósme, 32., 50., a może czas na przerwę? Możemy zrobić przerwę, Alex?
Nie!
Dobrze, już dobrze, ja to zrobię.
Ech, dość tego! Jesteście tutaj tylko dlatego, że umiecie grać w nogę. Przecież aktorzy z was tragiczni. Dorobimy gola w postprodukcji.
Koniec zdjęć, ludziska!
Czekaj, to wszystko?
To właśnie znaczy koniec.
Ej, myślicie, że na imprezie będzie żarcie? Będzie żarcie?
Byliście super.
Shaker? Shaker? Shaker! Ha, wciąż myślisz o ratowaniu planety, Jones?
Chyba jestem myślami na innej planecie, kapitanie.
Nasi kibice nie przyszli oglądać cię w plastikowym kombinezonie. Chcą zobaczyć, jak robisz to, w czym jesteś świetny. Więc zamieńmy te smokingi na ciuchy bardziej w naszym stylu.
Pora na prawdziwą akcję! El Mataziomku, do szatni w tę stronę.
Po co korzystać ze starej, śmierdzącej szatni, kiedy luksus na mnie czeka?
Kule biją! Możesz korzystać, El Matadorze.
Tego lata jedna grupa piłkarzy stawi czoło innej grupie piłkarzy w epickiej bitwie o posiadanie piłki.
<laughs> Mac, to nie jest zapowiedź filmu, tylko niepokonani United kontra Supa Strikas.
Siemanko, przyjacielu.
Hej, dzieciaki, to nasz dzień!
No i?
Początek gry jest zawsze pół na pół, chyba że uda się spacyfikować zagrożenie.
Zobaczymy.
Niepokonani United obstawili swoją bramkę. Są niczym armia.
Ale jemu i armia nie straszna. Na krawędzi pola bramkowego.
W końcu nazywają go długostrzałowcem.
Skup się na
celu! Głowa niżej, bracie.
Ale oczy w górze!
Nam wystarczy jeden. Jeden gol!
9, 30.
Czekamy na ciebie, Shaker.
No tak, strzelaj, młody!
Co? Nie!
Shaker podał do tyłu zamiast strzelać.
Odchodzi przegrany, ale Shaker powróci jeszcze w drugiej części.
Chyba w drugiej połowie, Mac.
Przecież tak powiedziałem, Brendo.
O?
Krokodyla uśmiech znasz.
Kiedy szukasz przyjaciela,
A już minęła dobra chwila.
Pora byś poznał Kroka uśmiechodyla. Uwielbiam ten program!
Znaczy, uwielbiałem.
<laughs> To tak jak ja.
No wiesz, dawniej.
Chciałem to samo powiedzieć.
<laughs> A dzisiaj poznałem prawdziwego uśmiechodyla.
Co?
Podpisał mi czapeczkę trwałym markerem.
Poznałeś Ashleya Orzeszkowe. To jest podpis Alexa Plozjego.
<laughs> Tak, Alex i Ashley to ta sama osoba.
Co?
<laughs> Też się tego dzisiaj dowiedziałem.
Mam nadzieję, że ta strategia nie uwzględnia mnie, trenerze. Chyba zapomniałem, jak się strzela gola.
Tak, nie wierzę, że to mówię, ale czy możesz łaskawie przestać do mnie podawać?
A, te chybione strzały na planie. Serio, namieszały mi w głowie.
Kiedy się starałeś, ale nic nie jest cacy. Podnieś głowę, wypnij piersi, prędko wracaj do pracy.
Co to ma być, zio?
Rozchmurz się z programu Kroko Uśmiechodyla.
Bajka z dzieciństwa? To był gniot, stary!
Przestałem to oglądać, zanim nauczyłem się chodzić.
Błagam, przecież to klasyk. A wiedzieliście, że Alex Plozja grał Kroka?
Ten twardziel grał lamusodyla?
Hej, niektórzy wciąż kochają Krokiego, dobra? Na przykład Dingan wziął autograf od Alexa na czapce i to dzisiaj.
To niemożliwe. Kręciliśmy cały dzień.
Tak, myślałem, że ten dzień już nigdy się nie skończy.
Szaleństwo!
Nie udawaj, wielki Bo. Nagrałeś się na kupo kamerce.
Weź już odpuść, El Matadorze.
Tak, to kiepski moment, ziomek.
Chłopaki, moment. Pokaż to nagranie. Dingan był na planie i to ze swoimi opiekunkami.
Ha! Co te lamusy robiły na naszym planie filmowym? Trenerze?
Nie, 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 nie. Nie zdążycie dojechać na plan i z powrotem przed drugą połową.
<laughs> I tu się właśnie nie zgodzę. Okej, okej.
Wow! Fabryka! Okej, to jest sztos auto. Mam pewną teorię. Muszę tylko...
Troszkę zapiekło.
Prawie! Prawie!
Halo? Jasne, mam czas na ankietę.
Okej, wyżej. Nie, niżej. Wyżej, wyżej! Tak!
Brakuje jednego. Nie! Dwóch zawodników w czerwieni zniknęło.
Ha! To sabotaż! Tu jest płytka z plastiku! Żaden strzał nie mógł trafić!
Hurra! To nie była twoja wina, Shaker!
Niepokonani United na bank namówili do tego Alexa. Ua! Alex, tak jakby blokujesz naszą drogę ucieczki.
Nie pozwolę wam zrobić wzium prosto w ciemną noc. Skarra i Vince tego nie chcą. Mogą zdradzić światu moją tajemnicę.
Jaką? Że byłeś krokiem uśmiechodylca?
Co? Skąd o tym?
Przecież Kroko wymiatał.
Co? Tak myślisz?
No pewnie.
Tak, każdy przecież wie, że byłeś najpopularniejszym płazem w historii telewizji.
Chyba gadem. Niestety, moja reputacja jako boom reżysera będzie zniszczona.
Nie.
Kroko jest prawdziwą legendą, stary.
Tak, to ulubiony program każdego człowieka, poniżej 3 latek.
A pomyśleć, że przez tyle lat się go wstydziłem.
To zejdziesz z drogi?
Przyjacielu?
Porzuceni przez tych, którym najbardziej ufali.
Shaker i El Matador na pewno zaraz wrócą, Mac.
Krokotaniec!
El Matadorze, twoja gra aktorska była niesamowita.
Nie, twój występ w aucie był oscarowy.
Nie, ty byłeś lepszy.
Nie, okej, byłem najlepszy.
To jak? Gotowy na następny wspaniały występ?
Wrócili i tym razem...
Grają w nogę, jak poprzednio.
Co tam? Gdzie byłeś, Shaker?
Ach, po pierwszej połowie nie byłem pewien, czy dam radę grać.
Potrzebowałeś dłuższej przerwy, żeby się wypłakać.
Dałbyś mu spokój, Skarra. Nie dość się już wycierpiał?
Czas ucieka czerwonym trykotom.
I tylko jeden gracz Strikerów nie jest kryty. Oczywiście chodzi o Shakera.
Gotowy, żeby ocalić świat, Jones?
Uwaga!
Nie!
Będę strzelał!
Dobra robota, chłopaki!
Dobra, panowie, po sprawie!
A teraz wracajmy do domu.
Kule biją!
Naprawdę wymiatamy, stary.
Aha. Twój kibelek był prawdziwą gwiazdą, El Matadorze.
Widzowie są zachwyceni pańskim filmem. Na pewno jest pan dumny.
Dzięki, Leno.
Proszę mi powiedzieć, czy to prawda, że był pan krokiem uśmiechodylkiem?
Nie będę nawet ukrywał, to prawda.
Ten program był okropnym gniotem.
Siema, Alex!
Lojalnie. Czemu zrobiłeś ten denny program?
Ale mówiliście, że był czadowy.
To się właśnie nazywa aktorstwo.
Nie nasza wina, że tak dobrze nam wychodzi. Bum!
Ej, tylko mnie wolno rzucać odgłosami eksplozji. Kabum.
Uuu, premiera filmowa! 80% szans na zabawę. I 90% szans, że Apiłkogeddon będzie kasowym hitem. I mam dokładnie 100% szans, że powiesz...
Zwalniam cię!
Już zamówiłam taksówkę.
Wersja polska.